12. Rolnik szuka żony wzbudzi kontrowersje wśród widzów? Od lat nie było takiej sytuacji w programie. Nowa, 12. edycja Rolnik szuka żony zbliża się wielkimi krokami. Ruszyły już zdjęcia do kolejnej odsłony randkowego show, który najpewniej ukaże się w jesiennej ramówce TVP. Czyżby nowe odcinki Rolnik szuka żony miały wzbudzić kontrowersje? Od wielu lat nie było takiej sytuacji w programie. Spis treści. Rolnik szuka żony wraca z 12. edycją, 12. Edycja Rolnik szuka żony wzbudzi kontrowersje? Rolnik szuka żony wraca z 12. edycją Rolnik szuka żony. To program, który jest absolutnym fenomenem. Jakiś czas temu ruszyły zdjęcia do nowej, 12. edycji programu, o czym poinformowała w swoich mediach społecznościowych prowadząca Marta Manowska. W Wielkanoc widzowie mieli okazję obejrzeć odcinek zerowy do 12. edycji, w którym zaprezentowano sylwetki potencjalnych kandydatów do udziału w programie. Finalnie w show wezmą udział rolnicy, którzy po wyemitowaniu ich wizytówek w TV otrzymali najwięcej listów od kandydatów. Oto kandydaci do wystąpienia w 12. edycji Rolnik szuka żony, 24-letni Arkadiusz z województwa lubelskiego. 54-letni Andrzej z województwa lubelskiego, 32-letnia Barbara z Mazowsza, 31-letni Gabriel z Wielkopolski. 44-letni Jarosław z Wielkopolski, 23-letni Kamil z Podlasia, 28-letni Krzysztof z Podlasia. 37-letni Roland z województwa łódzkiego, 12. Edycja Rolnik szuka żony wzbudzi kontrowersje?
Skład potencjalnych uczestników 12. edycja „Rolnik szuka żony” wskazuje na to, że pierwszy raz od dawna w programie może zabraknąć rolniczek szukających miłości. Wszystko przez to, że w gronie kandydatów do udziału w docelowej edycji show znajduje się tylko jedna kobieta, a finalnie tylko 5 z 8 uczestników odcinka zerowego pojawi się w głównej części programu. Przypomnijmy, że ostatni przypadek, kiedy w programie miłości szukali wyłącznie mężczyźni, miał miejsce w 6. Edycji „Rolnik szuka żony” z 2019 roku. Po kolejnych latach, gdzie wśród uczestniczek show pojawiały się tak rozchwytywane rolniczki jak Magdalena Bator, Kamila Boś czy Wiktoria Żmuda-Trzebiatowska, brak kobiet w nowej edycji może zniechęcić do programu niektórych telewidzów. Myślicie, że w 12. edycji „Rolnik szuka żony” finalnie zabraknie kobiet?